Od grudnia dwa tysiące piętnastego roku dla zmotoryzowanych mieszkańców gminy Nadarzyn dzięki zakończonej modernizacji odcinka trasy S osiem z Salomei do Paszkowa droga do Warszawy stała się prostsza i krótsza. Teraz z niecierpliwością, ale i nieukrywanymi obawami oczekiwane jest rozpoczęcie budowy kolejnego odcinka przebiegającego przez naszą gminę. Organem bezpośrednio odpowiedzialnym i decyzyjnym w tej sprawie jest Warszawski Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Projektowanie rozbudowy tego fragmentu drogi krajowej numer osiem trwa od wielu lat. Projekt był wielokrotnie opiniowany w Urzędzie Gminy na różnych etapach. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad była otwarta na wnioski zgłaszane w wielu przeprowadzonych rozmowach, konsultacjach i negocjacjach, w tym między innymi w sprawie przebiegu serwisówki na wysokości Nadarzyna, czy też powstania dwóch węzłów Nadarzyn i Młochów na tak krótkim odcinku trasy. Podczas spotkania, jakie miało miejsce we wrześniu ubiegłego roku, już z udziałem generalnego wykonawcy inwestycji, było jeszcze wiele niewiadomych odnośnie szczegółowych rozstrzygnięć projektowych. W związku z ogromnym zainteresowaniem mieszkańców wyżej wymienionym tematem, o informację w tej sprawie poprosiliśmy dyrektora oddziału warszawskiego Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, pana Krzysztofa Kondraciuka.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Warszawie, prowadzi inwestycje na odcinku drogi S osiem Przeszkoda Paszków. Inwestycja, której, gdzie umowa została podpisana w czerwcu ubiegłego roku za kwotę czterystu trzydziestu sześciu milionów z terminem ostatecznym zakończenia całości w październiku dwa tysiące osiemnastego roku. Odcinek, który w tej chwili przechodzi, jest procedowana wydanie decyzji o Z R I T, czyli zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej. Mamy nadzieję, że na przełomie miesiąca lipca, sierpnia ta decyzja ukaże się i wykonawca będzie mógł rozpocząć roboty, czyli tą fazę, która jest najbardziej widoczna, najbardziej oczekiwana, dlatego że są wykonawcy już widoczni na budowie. Sądzę, że wszystkie albo prawie wszystkie postulaty, które były w uzgodnieniu i są oczekiwane przez mieszkańców gminy Nadarzyn, zostały w dużej mierze uwzględnione przez projektantów. Te, które nie zostały uwzględnione, które mogą być uwzględnione, być może będą wzięte pod uwagę przy udziale oczywiście gminy, jeśli będzie sobie tego życzyła. Tutaj głównie mówimy o ścieżkach pieszo-rowerowych, włączenie tego do pewnego systemu w trakcie prowadzenia robót. Także mamy na to czas, żeby uszczęśliwić mieszkańców i żeby mogli korzystać z tego w tej formie, którą sobie przewidują. Natomiast naszym zadaniem jest wybudowanie odcinka tej trasy do parametrów drogi ekspresowej na odcinku Przeszkoda Paszków. Gmina Nadarzyn bardzo czynnie uczestniczyła w procesie przygotowania inwestycji, angażując się w to, reprezentując swoich mieszkańców i przedstawiając często ich racje. Prace będą prowadzone pod ruchem, co wiąże się z pewną uciążliwością, dlatego w pierwszej kolejności zostaną wybudowane wszystkie drogi dojazdowe, które będą służyły jako obsługa terenu przyległego. Również wykonane wszystkie obiekty inżynieryjne, które będą łączyły obie strony, którą, które dzieli droga. W czasie budowy, jak i już teraz, materiały będą dostępne na stronie internetowej Generalnej Dyrekcji Oddziału Warszawskiego, jak również u inżyniera kontraktu w miejscowości Rusiec, jak również w oddziale w siedzibie Generalnej Dyrekcji na ulicy Mińskiej dwadzieścia pięć. Będzie można mieć do tego dostęp i na żywo interesować się przebiegiem i postępem robót w całej, w całej budowie.